Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Od Starości do Nowości. W dzisiejszym odcinku, w ósmym odcinku na tym kanale oczywiście z tej serii. Na początku materiału proszę o zostawienie łapki w górę pod dzisiejszym odcinkiem. Na wczorajszym odcinku mieliście próg łapek 600 łapek w górę. Po dzisiejszym odcinku macie próg 700 łapek w górę. Po ostatnim udało wam się dobić prawie 700 łapek, więc dzisiaj lecimy po 700 łapek. Jeżeli dobijecie dzisiaj 700 łapek, to oczywiście jutro we wtorek wpada na kanał kolejny odcinek, także daj łapkę w górę po dzisiejszym odcinku. Nie zapomnij także o subskrypcji na kanale. Brakuje niecałe 50 subskrypcji tylko, żeby oczywiście była liczba 40 tysięcy subskrypcji na tym kanale. Daj suba, daj łapkę w górę, napisz komentarz z hashtagiem w dzisiejszym odcinku, a przypnę ci oczywiście serduszko. Hashtagiem dzisiejszego filmu niech będzie hashtag żniwa. Ja ci przypnę oczywiście serduszko, zapraszam cię na grupę na Facebooku Szwagry Pipcia, link masz podany oczywiście w opisie. Jeżeli tam jeszcze nie ma, to zapraszam cię bardzo serdecznie oczywiście na dołączenie na tą grupę. No i tak widzowie, oczywiście jak brzmi sam hashtag dzisiejszego filmu, czyli hashtag żniwa. W dzisiejszym odcinku widzowie rozpoczynamy sobie wielkie żniwa oczywiście na naszej tutaj nowej seryjce, od starości do nowości oczywiście. Ja sobie widzowie przed odcinkiem przesmarowałem oczywiście klasa konsula, także kombajn oczywiście widzowie już jest tak naprawdę gotowy oczywiście do żniw. Bo jak możecie zauważyć, oj oj oj, cholera jasna, co to się widzowie stało? Czyżby widzowie to jakaś plama z oleju? Czekajcie, widzowie, ja to muszę sprawdzić. No ja to widzowie przed chwilą paliwo dolewałem. Tutaj oczywiście widzowie do tego zbiorniczka. Paliwo oczywiście lałem, ale skąd taka łuża się wzięła, to powiem wam, że nie mam pojęcia. Czyżby to po prostu z mojej tutaj ropy, którą lałem, bo wiecie, nie miałem tego lejku, więc troszeczkę się widzowie powiem wam, że wylewało tutaj z tej beczki. Ale to chyba nie jest żadne paliwo, cholera jasna. Powiem wam, że nie wiem skąd się znalazła taka łuża tutaj, bo to widzowie nie wygląda mi na żadny olej czy tam paliwo. Możliwe po prostu widzowie, to jest po prostu zwykła kałuża z wody. Dobra, nie przejmujmy się tym. Tak jak mówiłem, dajcie tutaj 700 łapek w górę oczywiście, po to, żeby był kolejny odcinek i to jutro. Tutaj kolejna w sumie jest kałuża, także prawdopodobnie widzowie to jest kałuża chyba z deszczu, tylko że widzowie wczoraj deszczu nie było. I przez ostatnie 2 dni także widzowie nie było deszczu, cholera jasna. Powiem wam, że ciekawie, ciekawie, bo tak jak mówię, nie było tej kałuży przed oczywiście moim sprawdzeniem i nasmarowaniem tego kombajnu, więc powiem wam, że nie wiem w sumie co to się wydarzyło, ale nie wiem skąd się wzięła taka cholerna kałuża tutaj. Nie wiem, czy to jest kurwa olej, czy to jest paliwo jednak. No skądś widzowie wyciekło, skądś wyciekło, z przekładni, możliwe, nie mam pojęcia. Ale dobra, zobaczymy w sumie widzowie jak ta robota dzisiaj będzie szła w polu. Więc tak jak mówię, w dzisiejszym odcinku widzowie rozpoczynamy sobie wielkie żniwa oczywiście. Dzisiaj wjeżdżamy w pszenicę. Więc ja sobie widzowie oczywiście wezmę od razu 30, przypalimy oczywiście 30. Tam widzicie widzowie sarny oczywiście sobie fajnie chodzą. Dobra, oczywiście przypalamy sobie 30. Wyciągniemy sobie oczywiście widzowie wóz konny. Bo oczywiście widzowie na wóz konny w dzisiejszym odcinku będziemy sobie sypali oczywiście naszą pszenicę, którą wykosimy.
Mam nadzieję, że tam coś uda się wykosić i to tak w bardzo dużym ilościach, oczywiście, bo jak będzie malutko, to będzie słabo. Dobra, zaczepiamy oczywiście wóz konny, dobra, elegancko. O cholera jasna, powiem wam, że ja tego nie przemyślałem i nie wiem, czy to będzie łatwo stąd wyjechać z tego garażu. O kurwa, no tak jak mówiłem. Dobra, jednak się widzowie... Jednak chyba się widzowie uda. Dobra, jasne, elegancko poszło. Dobra, plandeka, jak od razu widzowie widzicie, jest oczywiście założona, także ja oczywiście widzowie już przed odcinkiem się przygotowałem oczywiście na tegoroczne żniwa, także plandeka delikatnie już wszystko założona jest, także czeka widzowie oczywiście wóz konny na żniwa, czeka na pierwsze żniwo, oczywiście pierwszy zbiornik do wysypania oczywiście na wóz konny. Z tego co ja się widzowie zorientowałem, to na wóz konny wchodzi 2,5 tony, więc prawdopodobnie chyba cały zbiornik klasa. Tak naprawdę to widzowie w sumie nie mam pojęcia, ile wchodzi do klasa, ale wiem w sumie, ile widzowie wchodzi właśnie do wozu konnego, bo do wozu konnego właśnie wchodzi 2,5 tysiąca oczywiście litrów, a 2,5 tony. Więc to prawdopodobnie chyba jest jeden cały zbiornik chyba klasa konsula. Nie wiem, to się w sumie widzowie dowiemy w dzisiejszym odcinku tak naprawdę, jak zaczniemy kosić, bo dziś, tak jak mówię, wjeżdżamy sobie w pszenicę oczywiście. Na poprzednim wczorajszym odcinku <clears throat> żeśmy widzowie pojechali tutaj do pana Mirka, oczywiście załatwić 4 pola w dzierżawę. O! I widzowie, ksiądz zajechał do pana Mirka, widzieliście? Po prawej stronie widzowie, ksiądz zajechał golfem do pana Mirka. Prawdopodobnie jakieś tam usługi będzie tam, nie wiem, co oni tam będą widzowie. O, prawdopodobnie widzowie będą gadać o jakichś interesach. Mniej ważne w sumie widzowie, ja tak i tak z panem Mirkiem żeśmy załatwili już, widzowie, jak dobrze wiecie jaka jest stawka. 2,5 tysiąca oczywiście złote za 4 pola. Co roku będę oczywiście mógł widzowie wpłacać na konto za utrzymywanie oczywiście pola w dzierżawie. Powiem wam, że naprawdę widzowie fajny interesik. Mam nadzieję, że ja oczywiście widzowie ubiję targu coś na tym zbożu i że tegoroczne żniwa się naprawdę widzowie udadzą i coś tam konkretnego sypie, żebym ja widzowie oczywiście wyszedł na plus, a nie na minus, bo tak jak mówię, trzeba zapłacić 2,5 tysiąca oczywiście rocznie za te pola, także mam nadzieję, że mi się zwróci. Oczywiście pokryje mi te koszta tej dzierżawy, tam sobie co wycenił sobie pan Mirek. A ja oczywiście widzowie wyjdę jeszcze na plus, bo jak dobrze wiecie, będę musiał widzowie jeszcze koszty so paliwa w polu, muszę porobić w polu, wiecie, nawozy, opryski. Także mam nadzieję widzowie, że te 4 pola, które mamy generalnie teraz w dzierżawie, że one nam widzowie, powiem wam, że gospodarkę jakoś zasilą i oczywiście rozwiną naszą gospodarkę. No wiem widzowie, nie jest to jakoś bardzo dużo pól, bo tylko 4 to jest naprawdę widzowie malutko. W porównaniu oczywiście tam wiecie do większej ilość hektarów, ale na początek Na początek nie jest źle. Także wiecie. Na pewno wszystko będziemy powoli, na spokojnie rozwijać gospodarkę do przodu, także o to się nie ma co martwić. Na razie jesteśmy chyba póki co na dobrej drodze, nie? Także mówię, łapkę strzelcie w górę oczywiście, żebyście mi później nie zapomnieli, także zostawcie teraz, żebyście, tak jak mówię, potem nie zapomnieli łapce w górę. Dobra, prawa, lewa strona czysta, możemy sobie zajeżdżać. No i tak jak widzowie mówię, w dzisiejszym odcinku widzowie postaramy się oczywiście obkosić, wykosić oczywiście tutaj to poletko. Nie ma tak dużo. Tutaj widzowie, jak widzicie, generalnie tutaj stoję jeszcze autem, tutaj Citroenem, przy tym polu, tylko że widzowie w sumie to jest drugie pole. Ja sobie tutaj podejdę tak na szybkości, oczywiście widzowie spróbuję, że sobie zrobię to tak. Dobra, wsiadamy oczywiście widzowie do Claasem Konsula. Teraz musimy widzowie zajechać jeszcze Claasem Konsulem i powiem wam, że to chyba delikatnie troszeczkę czasu minie, bo niczym widzowie ja go zapalę. On jest zapalony? Tak, jest widzowie zapalony, teraz tak. On ma delikatny widzowie problem, jeśli chodzi o jeżdżenie nim, bo ja muszę widzowie poczekać jakieś 5 sekund do 10 sekund, żeby on widzowie zaczął chodzić i normalnie jeździć. Bo widzicie jaka sytuacja jest, zapaliłem, a on nie jeździ. O, teraz muszę go... O, widzieliście? Jak go poruszałem, to teraz widzowie działa. Dobra, widzowie, wyjeżdżam tym Claasem Konsulem. Już myślałem, widzowie, że kurwa zahaczę o te drzwi od tego, od kibla. Ale dobra, zmieściłem się. Tutaj idealnie widzowie pasuje tak naprawdę widzowie kombajn oczywiście do tych, tutaj do tej bramy drewnianej, do naszego ogrodzenia, także zajebiście. Tutaj będziemy musieli w kolejnym odcinku, ale to widzowie naprawdę chyba w kolejnym odcinku, tutaj generalnie ten wyjazd jakoś fajnie, fajnie zrobić, bo kurwa jest dosyć mocno zarośnięte i to tak brzydko wygląda, więc mam w planach wykosić oczywiście widzowie tutaj ten podjazd, wyjazd, zajazd, muszę oczywiście wykosić. No i generalnie widzowie coś takiego przygotowałem sobie i pomyślałem, żebyśmy zamówili te usługi takie drogowe co są, bo chciałbym widzowie, żeby aby mi po prostu na moją gospodarkę, bo jak dobrze wiecie, ona troszeczkę tam daleko jest od drogi, nie? Tam w głębi. I chciałbym widzowie, żeby oni przyjechali takim tym sprzętem do asfaltu, co się zalewa, leje i asfalt się widzowie kładzie, więc chciałbym widzowie, żeby aby to po prostu tą maszyną przyjechali i po prostu położyli mi asfalt aż tam do środka, tam do gospodarstwa, wiecie o co chodzi, nie? Także myślę, że to jest fajny pomysł, jeżeli się z tym zgadzacie, żeby aby taki odcinek był, to napiszcie mi w komentarzu i dajcie łapkę w górę pod dzisiejszym odcinkiem, nie? No i także nie zapomnijcie o subskrypcji na kanale, bo lecimy po 40 tysięcy, a brakuje niecałe 50, także dobijamy, żeby było po prostu jak najszybciej. No jestem widzowie tak naprawdę widzowie ciekaw, jak to dzisiaj widzowie ten kombajn będzie szło, bo tak w sumie naprawdę widzowie nie wiem, czy ten kombajn jest sprawny, czy nie jest sprawny, bo jak dobrze wiecie, oczywiście ja go znalazłem. Znalazłem go oczywiście widzowie tutaj w tym garażu wielkim, więc tak naprawdę widzowie nie mam pojęcia, czy on chodzi, czy on nie chodzi, czy on chodzi, czy nie chodzi, bo jeśli chodzi o jazdę, to on działa, tak samo on mockarnie, to ono też działa, nie? Tylko że nie wiadomo, czy ten kombajn jest tak sprawny, że nim się da kosić tak naprawdę, nie? Także to się w dzisiejszym odcinku dowiemy, czy ten kombajn czasem widzowie nie pójdzie jeszcze do remontu na żniwa.
A my będziemy prawdopodobnie musieli, widzowie, chyba zamówić, nająć, namówić jakiegoś, widzowie, sąsiada, który ma kombajn, aby po prostu przyjechał do nas na usługi i nam wykosił to zboże. No ale to się oczywiście, widzowie, równa z tym, że kolejne wydatki nas będą czekały, oczywiście, jak dobrze wiecie, że będą na nas oczywiście czekały kolejne wydatki, takie jak trzeba będzie potem opłacić te usługi, nie? A tego oczywiście, widzowie, bym nie chciał, bo wiecie, bo to by były kolejne straty na naszym gospodarstwie i póki co bylibyśmy na naszym portfelu na minusie, a nie na plusie. Także to, widzowie, nie o to chodzi, jeśli chodzi o rozwijanie gospodarki, nie? Dobra, powiem wam tak, że sytuacja jest taka, że już 10 minut odcinka, a ja kurwa nawet jeszcze w pole nie wjechałem. Ale dobra, dobrze widzę, że w sumie dojeżdżamy oczywiście do pola i zaczniemy sobie, widzowie, to powoli kosić, bo tak jak mówię, jest, widzowie, taka sytuacja, taka jest. No pole, widzowie, dosyć daleko było, także wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, uruchamiamy oczywiście kombajnik i zaczynamy. O kurwa, cholera jasna! Co to się, widzowie, tak kurwa kurzy z niego? Zobaczcie, ja pierniczę! Ty, ja, widzowie, się nie spodziewałem, że z niego aż taka kurzawica będzie szła. Zobaczcie, co się dzieje. Kurwa, kto się kurzy, nie? To normalnie jakby... Kurwa, nie wiem, ten kombajn nie wiadomo, widzowie, kiedy dopiero ostatni raz pracował, nie? Ale zobaczcie. No powiem wam, że takim dosyć takim... No średnim tym tempem to, widzowie, jedzie. Nie wiem, czy, widzowie, to w ogóle ta klapę, kurwa, zbiornika da się otworzyć, ale chyba prawdopodobnie nie. Zobaczcie, tutaj takim tempem to my na tę samą, kurwa, górę będziemy jechać nie wiem ile czasu, nie? Chyba przez cały odcinek do góry, nie? Zobaczcie, widzowie, jak to powoli idzie, nie? A co, widzowie, najlepsze jest z tym, że to tak się, widzowie, kurzy z tego kombajnu, więc, widzowie, ja nie wiem, czy ten kombajn, kurwa, działa, czy jest uszkodzony, czy cokolwiek. Bo ja nie wiem, widzowie, skąd ten dym idzie, bo to idzie, widzowie, tak, tak. Z przodu idzie ten dym i z tyłu idzie ten dym. I tak naprawdę nie wiem, czy to idzie ze silnika głównie, czy skąd to, widzowie, idzie, skąd to nadaje, ale nie wiem, kurwa, bo to tak się kurzy, że to chuj. No sytuacja, widzowie, dosyć awaryjna jest taka, nie? No zobaczcie, co się dzieje. Taka niefajna. Nie powiem, że nie. Z tyłu w sumie, widzowie, powiem wam tak, że ta słoma jakoś idzie, nie? Tylko że w sumie też nie ma tej animacji. Troszkę źle to wygląda. No ale jak mówię, jak my takim kurwa tempem, to my będziemy jechać 10 lat tu. Bo tylko 3 w sumie, 3 na godzinę jedziemy tempomacie, nie? A tak to, widzowie, powinno tak jechać z 5-6, nie? Ale wiecie, to po prostu pod górkę jest, także w sumie nie ma co się dziwić, nie? No ale jak na te lata widzę, ten kombajn w sumie pracuje jako tako, ale mówię, troszeczkę, widzowie, boję się, jeśli chodzi o ten dym, nie? Bo z tyłu leci, z przodu leci ten dym i tak naprawdę, kurwa, nie wiem, co się dzieje w ogóle, nie? Nie mam pojęcia, nie? No tak leci ten dym, nie wiem skąd. Tu i tu. Zobaczę, co się dzieje. No ale widzowie, słychać, widzowie, że ten kombajn pracuje na wysokich obrotach, nie? No.
Jedzie fest. Tylko mówię, widzowie, niepokoi mi dosyć, widzowie, ten dym, który leci z tyłu i z przodu, nie? Bo to tak, kurwa, wygląda jakby jakaś elektryka się, kurwa, paliła w tym kombajnie. Tylko w sumie światła chyba działają. Tak. Światła, widzowie, działają, to prawdopodobnie nie idzie to od elektryki. Ty, to powiem wam, że kurwa nie mam pojęcia, widzowie, co się dzieje z tym kombajnem, ale... No chyba, widzowie, dosyć niefajna sytuacja się dzieje z tym kombajnem, jeżeli takie coś się dzieje. Bo to chyba, widzowie, nie jest normalne, nie? Żeby tak się kurzyło z kombajnem. W sumie nie wiem, napiszcie w komentarzu, nie? Bo ja, widzowie, tak jadę, jadę tym kombajnem, kurwa, i nie wiem, co się dzieje. Bo jakoś powoli ta praca idzie, ale ona tak, widzowie, idzie mizernie dosyć. Ale dam radę. Te paski tu się w sumie nie kręcą. Tylko mam zabata idą, nie? Szkoda, widzowie, że te klapy się nie da otworzyć, o. Teraz delikatnie, widzowie, wyjechaliśmy pod górkę, widzowie, to jadę w sumie 5 na godzinę. Ale to, widzowie, jednak dalej jest powoli. No w sumie, widzowie, 5 na godzinę to, widzowie, jednak w sumie realna prędkość tak naprawdę do koszenia, nie? Ale wiecie, tam dosyć, widzowie, powiem wam, że mozolnie szła ta praca. Tu, widzowie, jakiś wielki kamień generalnie jest na środku pola. Taka sytuacja. O. O, i widzicie, widzowie, teraz, widzowie, sobie dalej 3 na godzinę. Niczym ja, widzowie, wyjadę pod te góry, to powiem wam, że niczym ja się tam wyczołgam. To troszeczkę czasu minie, nie? A te pokosy, jak one wyglądają? No pokosy takie, powiem wam, dosyć, kurwa, szerokie, nie? Jak na ten kombajn. Takie dosyć, widzowie, szerokie robi. To w sumie będziemy prawdopodobnie chyba, widzowie, belować. Bo nie będziemy chyba się, widzowie, bawili w kostki. W sumie, widzowie, jeszcze nie wiem. Temat w sumie, widzowie, jest do obgadania, ale prawdopodobnie, widzowie, chyba polecimy sobie w belki. Nie będziemy, widzowie, się martwić i denerwować w kostki. Potem coś zbierać i wiecie, to potem, no tak średnio, powiem, widzi mi się, żeby to było w kostki. Także my się, widzowie, sobie normalnie polecimy prawdopodobnie chyba w belki, nie? A wiecie, kupi się tura, czy cokolwiek, w sumie jeszcze w sumie nie wiem, jak to zrobimy. Ale tak jak mówię, prawdopodobnie polecimy sobie w belki, bo kostki nie będziemy robić, bo tak jak mówię, za dużo jest z tym roboty, też praca trzeba nająć, bo no nie kupimy w sumie żadnej tutaj, jak wiecie, żadnej tam w sumie takiej do kostek, bo no nie te lata, nie? O kurwa, powiem wam, że będę musiał, widzowie, to tak okosić, nie? Bo widzicie, widzowie, jaka sytuacja jest, bo to, widzowie, dosyć naprawdę powoli idzie, mozolnie. Także ja sobie, widzowie, zastosuję taką metodę. O. Tutaj, widzowie, żeby na tym polu cokolwiek kosić, to powiem wam, że trzeba mieć po pierwsze sprawny kombajn. No ten ogólnie, widzowie, ten jako tako jest ten sprawny kombajn, ale on się nie wydaje, jakby był sprawny, nie? Dobra. Zawracamy. Mamy prawie, widzowie, tonę. No powiem wam, że prawie tonę. Jak z jednego przejechania, to dosyć dużo. Troszeczkę sobie, widzowie, pojeździmy w środku, żeby, widzowie, nie było, że tylko kosze na zewnątrz. Także troszeczkę pogramy sobie też dosyć realnie i pojeździmy sobie troszeczkę w środeczku w kabinie oczywiście. Fotel, powiem wam, że widzowie, tutaj naprawdę, widzowie, ekskluzywny, kurwa. Bo nie ma to tamto, naprawdę, widzowie, fajnie to wygląda.
To jest tutaj tyle wajch w tym kombajnie, że widzowie nie wiem w sumie co się dzieje, nie? Która wajcha jest od czego, nie? Bo tu prawdopodobnie to jest od mockarni, od tego wszystkiego, nie? Żeby to uruchomić. A tamta reszta to w sumie nie wiem. O, widzicie widzowie, kurwa, jaki duży kamień, nie? Ja nie wiem, skąd ten kamień tutaj się wziął, ale dosyć powiem wam, że poważna sytuacja. To na 200, powiem wam, że jest elegancko, nie? Bo w sumie widzowie, jak dojedziemy na dół, to się pozwolimy wysypać. Ja się oczywiście widzowie wysypię, opróżnię oczywiście kombajn. I prawdopodobnie będzie chyba cały zbiornik w tym wywozie konnym. Prawdopodobnie będzie chyba cały zbiornik. Tak myślę, nie? Bo w sumie jest to na 200, także dosyć dużo. Mi tutaj widzowie coś pokazuje na tym, na ploń. Co my tu pokazujemy na plonie? Aha, że tego, że prawdopodobnie więcej nawozu trzeba będzie sypnąć na następny rok, bo jak widzicie tu jest pomarańczowe, tam jest żółte. Także trzeba będzie widzowie więcej zastosować tego nawozu na następny rok. 1400. No powiem wam, że jeśli chodzi o to pole, to jednak tutaj pan Mirek mówił, że dosyć dużo dał tego nawozu. I to się oczywiście widzowie składa. Jeśli chodzi o to kwestię, to w tym mnie nie okłamał i oczywiście tak jest, to jest dosyć duży widzowie tutaj dany poplon. Zasiany oczywiście tutaj nawóz dany. Dosyć dużo jest, także ja widzę, jestem zadowolony, bo mamy widzowie 1500, tak naprawdę 1500 to w sumie widzowie jest, a jak mówię, jak będzie cały zbiornik, to prawdopodobnie będzie 2,5, no to chyba będzie, no to pół zbiornika, nie, tak, pół zbiornika, no to jakoś to na 200, to powiem wam, że to jest chyba będzie cała spłata za 4 pola, 2,5 tysiąca złotych, no, jakoś widzowie tak wyjdzie, nie? Czy tam cały zbiornik to będzie widzowie cała zapłata, nie? 2,5 tysiąca, w sumie to powiem wam, że się opłaca, nie? Albo w sumie widzowie jeszcze nie będziemy sypali. Nie, jeszcze widzowie w sumie nie będę sypali. Objadę sobie, widzowie, zrobię sobie tego tutaj. Poprzeczniak. Poprzeczniaka sobie widzowie oczywiście zrobię z tej strony. O. Dobra. Tutaj widzowie sobie dwa razy zrobimy poprzeczniak. Sobie widzowie dwa razy zrobimy. O, cyk. A zobaczcie widzowie, powiem wam, że tutaj będzie jeszcze na trzech headery, no. Na 3 hektary będzie jeszcze. Na 3 razy. Dobra. Kolejny raz. To na 800. Dobra, widzowie, to ja to wysypię na wóz konny. To w sumie to nagram jeszcze wysypywanie, na wóz konny jeszcze nagram. No. Ty, powiem wam, że kurwa na tej tym. Na tej rurze, co ja mam to zamontowane. Aha, widzowie, fajna sytuacja. Że nawet nie pokazuje, jak sypie. No ale dobra. Nic się nie dzieje. Dobra, wysypaliśmy. Ja sobie, widzowie, zacznę od góry. Dlaczego od góry? Bo jak widzicie, widzowie, dosyć mozolnie idzie ta praca pod górę temu kombajnowi. Także ja sobie, widzowie, pojadę od samej góry i zacznijmy od góry, żeby troszeczkę, widzowie, to szybciej szło.
A jakoś tak, widzowie, po prostu, nie? Bo widzicie, dosyć, widzowie, powoli to po prostu idzie, jeżeli jedziemy od dołu, nie? Tak od góry sobie, widzowie, zaczniemy, to troszeczkę szybciej to pójdzie, nie? Szyba, widzowie, powiem wam, że elegancka w tym kombajnie, nie? Z przodu, bo z tyłu i... O, z boku też jest, dobra. Myślałem, że nie ma. Dobra, jedziem, jedziem. Ja sobie, widzowie, za chwilę wysiądę z kombajnu, zobaczę, widzowie, jeśli chodzi o to słomę. Muszę zobaczyć, widzowie, jak to wygląda, kurwa. No powiem wam, że dosyć szeroko jest, kurwa. Nawet na belki. No. Nawet na prasę belująco powiem wam, że to jest dosyć szeroko, wam powiem, nie? Dosyć szeroko jest tutaj. Dobra. Czekajcie. Sobie zobaczę, jak tutaj sytuacja. Ty, bo powiem wam, że to kurwa jest tak zrobione, że to jest dosyć szeroko i tak naprawdę tutaj te pokosy słomy się, widzowie, tak naprawdę łączą, nie? Ty, ten kombajn, widzowie, ma chyba jakieś coś problemy tutaj z tyłu, wam powiem. Coś te wytrząsacze chyba coś źle ustawiane, nie? Bo kurwa nie wiem, co mi, widzowie, co to chodzi, ale naprawdę, widzowie, dosyć szeroko to bierze, nie? Bo zobaczcie, bo tak naprawdę te pokosy są, widzowie, nie mają w ogóle od siebie odstępu, nie? A tak naprawdę, widzowie, odstęp w realu od pokosu to prawdopodobnie mamy jakiś tam, no metr chyba, nie? Czy tam w sumie wiecie, więcej, nie? No ale to widzicie, to, widzowie, taka sytuacja generalnie, że tu w ogóle w sumie, widzowie, nie ma żadnego tutaj odstępu, tak naprawdę i nie wiem, widzowie, jak to w sumie, widzowie, będzie. No powiem wam, widzowie, generalnie, że jest delikatny mały problem, bo zem się zagadał z wami, bo żeście widzieli. Popatrzyłem już troszeczkę w inną stronę, a zapomniałem, widzowie, że tam jest kamień na środku pola i... No i, widzowie, jest taka sytuacja, że kurwa, no całe motowidła się popsuły i... No i cały, widzowie, header się nadaje na złom. Bo uderzyłem, widzowie, tym headerem, widzowie, tutaj włączonym oczywiście w ten kamień i kurwa cały header się powyginął. I tak, widzowie, wygląda następująca sytuacja, że ten header się nie nadaje już, widzowie, do niczego i prawdopodobnie pójdzie na złom. W dzisiejszym odcinku jest, widzowie, mega wtopa i napiszcie hashtag wtopa w komentarzu, mam przypnę serduszko. Łomatko i córko, co ja żem, widzowie, narobił? No cały, widzowie, header się rozkraczył. Stoję, widzowie, w polu, nie wiem, co mam robić, nie? Ja nagrałem, widzowie, vloga, patrzę się, widzowie, tutaj w lewą stronę, żeście widzieli, pokazywałem wam te pokosy, zapomniałem, widzowie, generalnie, że tutaj jakiś tutaj kamień jest. Taki wielki. No i kurwa uderzyłem tym headerem w ten kamień i cały header się powykrzywiał.
No ja powiem wam, widzowie, że ten chyba header się do niczego nie nadaje, nie? Chyba jego się, widzowie, nie da uratować. No naprawdę, to wygląda to tragicznie, nie? Dobra, w dzisiejszym odcinku było to w sumie na tyle. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej sytuacji. Dajcie 700 łapek w górę oczywiście, żeby jutro był kolejny odcinek. Nie zapomnijcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy po 40 tysięcy subskrypcji. Napisz dwa hasztagi, w którym w dzisiejszym odcinku użyłem, żebyście napisali w komentarzu, żeby ci dał serduszko. Trzymaj się do kolejnych odcinków, dzięki za obejrzenie i nara.